Jest gorąco, jesteśmy na plaży Sławskiej. 10 kandydatek do tytułu Miss Plaży Sławskiej.
Tym razem dziewczyny pokażą się w strojach kąpielowych, już się pokazują. Zaprezentowały się wcześniej, a zatem muzyka może grać. Numer 1 Joanna Walczak, Żmigród.
Liliana Lebucka, Głogów.
Marta Szóstka z numerem 3 z Głogowa.
Karolina Radziszewska z Wrocławia.
Wioleta Kuriata, Polkowice.
Jagoda Szalacha, Głogów.
Marta Pawlik, również z Głogowa.
Beata Łupińska.
Z Głogowa również, tak.
Tak, tak, oczywiście.
Malwina Sławecka, Nowa Sól.
Z Nowej Soli.
I Dorota Chrobak, Chocianów,
Z Chocianowa.
Dolnośląskie.
Drodzy Państwo, tak jak powiedzieliśmy, są sponsorzy, są fundatorzy.
Zdecydowanie na pewno zaproszę, a przekonam ich tym, że jest tu piękne jezioro, bardzo ładne molo, sympatyczni ludzie i piękna pogoda. I oby była taka zawsze.
Dziękuję. Mam nadzieję, że będzie to skuteczne. Dziękuję.
W 2013 roku będzie organizowana wielka impreza w Sławie o randze, będzie to zlot karawaningowy. Jaka to ranga będzie? Powiatowa, wojewódzka, krajowa, europejska, światowa?
Światowa, światowa.
Bardzo dobrze, światowy zlot karawaningowy.
Miałam okazję prezentować swoje stroje podczas wyborów Miss Dolnego Śląska. Miałam tam swój pokaz. Który styl? Wydaje mi się, że chyba bardziej elegancki, ponieważ mogę dopasować swój strój na każdą okazję. Dziękuję.
Dziękujemy, Marta Szóstka.
Jak oceniam swoje szanse? No, zależy to wszystko od gustów osób, które oceniają. No, myślę, że wszystkie dziewczyny są piękne, każda ma coś ładnego w sobie, co może zaprezentować. A ja tutaj w żaden sposób nie chcę się wyróżniać ani nic w tym stylu, dlatego uważam, że wszystkie mamy równe szanse.
Brawo, dziękuję.
Skromna Karolina. Numer 5. Wioletta Kuriata, Polkowice.
Dzień dobry Państwu. Ja mam pytanie do Wioli, która jest bardzo uzdolniona. Co dla Ciebie w życiu jest najważniejsze?
Chciałoby się rzec, że scena jest moim domem, a publiczność powietrzem. Tak wspaniała publiczność to dla artysty wielkie wyróżnienie. Tak jak powiedziałam, bardzo się cieszę, że tutaj jestem. Z aktorstwem jestem związana od najmłodszych lat i mam nadzieję, że już niebawem będą mnie Państwo mogli oglądać na deskach teatru. Dziękuję.
I telewizji. Dziękujemy.
Jeszcze o tym nie myślałam. Na razie zaczęłam swoją przygodę tylko z fotomodelingiem. To jest mój debiut, ale myślę, że warto. Dziewczyny są super, jurorzy też, więc zapraszam wszystkie dziewczyny tutaj na plażę. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. I numer 7, Marta Pawlik, również z Głogowa.
Marta, wygrywasz tą imprezę dzisiaj i powiedz, jak będziesz promowała miejsce, które najbardziej ci się podoba i dlaczego to jest Sława?
Będę zachęcać ludzi do przyjazdu tutaj, bo jest piękne jezioro Sławskie, piękne molo, tak jak powiedziała koleżanka przede mną. Bardzo fajni ludzie, bardzo mili i świetna atmosfera.
Dziękujemy bardzo. Numer
1 lipca tego roku byłam z przyjaciółmi w górach i był to piękny dzień, słoneczny, wspaniały. Bawiliśmy się przepięknie w naszej ostoi, samotni. Sądzę, że to był jeden z tych najcudowniejszych dni w roku.
Nie dziwi mnie to.
W tym roku Państwo zadecydowaliście i wybraliście tradycyjnie swoją najpiękniejszą plażowiczkę. Została nią w tym roku, podpowiecie mi Państwo?
Mówią, że czwórka.
W tym roku Miss Publiczności to Karolina Radziszewska z Wrocławia.
A, czyli czwórka. Karolina Radziszewska.
Wielkie brawa, Karolina Radziszewska z Wrocławia. Pani z numerem, który tam Karolina ma? 4. To jest wasza miss, drodzy Państwo. My musimy teraz powiedzieć o nagrodach. Wręczamy wszystkie nagrody, tak?
Tradycją jest także to, że na nasze wybory, czy w organizacji wyborów bierze firma pana Arkadiusza Maciuszka, która poza tym, że pomaga nam w organizacji, jest również fundatorem Zielonych Kart. To są bilety wstępu dla dziewcząt na wybory regionalne Miss Polski. W tym roku ta zielona karta została przyznana.
Chwila ciszy.
Otrzymuje je Beata Łupińska z Głogowa.
Czyli wielkie brawa, Beatko, pokaż się. Beatka z numerem 8, Beata Łupińska, jest już finalistką Miss Polski Dolnego Śląska, tak?
Numer 8.
Drugą wicemiss tegorocznych wyborów Miss Sławskiej Plaży została Joanna Walczak ze Żmigrodu.
Wielkie brawa, Joanna Walczak, Żmigród, lat 17.
Numer 1.
Prosimy pana Piotra o wręczenie szarfy, a my już oczywiście, Marku, musimy.
Druga wicemiss plaży Sławskiej otrzymuje zestaw kosmetyków i urządzenie do pielęgnacji włosów ufundowane przez pana burmistrza Sławy.
Czyli pierwsza wice Miss Plaży Sławskiej, tytuł trafia do...
Pierwszą Miss Sławskiej Plaży, pierwszą, przepraszam, wicemiss Sławskiej Plaży została Wioleta Kuriata, Polkowice.
Numer 5, Polkowice.
Polkowice. Wielkie brawa dla Violetty Kuriaty, która otrzymuje
A pierwsza wicemiss otrzymuje zestaw kosmetyków i urządzenie do pielęgnacji włosów ufundowane przez pana burmistrza Sławy plus kosmetyki z drogerii Mała.
zestaw kosmetyków ufundowanych przez firmę handlowo-usługową Leszek Kijowski.
Masaż w salonie masażu pana Krystiana Mroza w Sławie.
Miss w tym roku, Miss Sławskiej Plaży jest Marta Pawlik z Głogowa.
Pani z numerem 7.
Marta Pawlik z Głogowa.
Głogów Marta Pawlik, lat, 17, 19, ile ta Marta ma?
17 lat.
17 lat, Marta Pawlik, Głogów. Drodzy Państwo, otrzymuje wypoczynek weekendowy w hotelu Belweder w Karpaczu, ufundowany przez właścicieli hotelu.